Witajcie w moim subiektywnym, w żadnym wypadku obiektywnym kinie. Dziś przyjrzymy się obrazowi Zieja w reżyserii Roberta Glińskiego. Zapraszam. Chodźcie, pokażę wam kino. Obraz Zieja opowiada o legendarnym kapelanie Szarych Szeregów, oddziału Wojska Polskiego i działaczu KOR-u, o księdzu Janie Ziei, w tej roli Andrzej Seweryn. Ten właśnie ksiądz zostaje wezwany na przesłuchanie, które będzie prowadził ubek Adam Grosicki, w tej roli Zbigniew Zamachowski. Przesłuchanie będzie miało na celu wykrycie, znalezienie źródeł finansowania Komitetu Obrony Robotników.
Pan nie był na wojnie.
Zabijanie jest grzechem. Pamiętajcie o tym, kiedy trzymacie broń. Ale jestem pewien, że Bóg jest temu przeciwny.
To było jawne namawianie do dezercji.
Wiem, że spełniłem czyn miłosierny.
Bohater. Święty jakiś.
Plus Andrzej Seweryn tworzy tu kreację bardzo skupioną, bardzo dostojną. Coś świetnego. Zbigniew Zamachowski. Dla mnie ten aktor mógłby grać nawet stertę kamieni, mi to już by wystarczyło. Scenariusz Wojciecha Lepianki jest zarówno plusem, jak i minusem. Plusem w tym scenariuszu jest przede wszystkim to, że jest nawet zabawny, początkowo nawet wciąga widza. Film przybliża nam niezwykłą postać, jaką był ksiądz Jan Zieja. Przybliża, choć nie do końca, ale o tym już w minusach. Dla ludzi, którzy lubią pewną symbolikę, lubią interpretować, scena końcowa może się nawet spodobać. Czuć grozę PRL-u, są tu przesłuchania, inwigilacje, nie wiadomo komu ufać, gdzie są podsłuchy, gdzie nie, gdzie można mówić, o czym mówić.
Widzę, że pan wie o mnie więcej niż ja sam.
Staram się, jak mogę.
Minusy. Nie czułem chemii pomiędzy bohaterami, nie czułem tej chemii pomiędzy Janem Zieją a Adamem Grosickim. Jakoś to mi się nie lepi. Film przywołuje tylko najważniejsze fakty z życia, biografii księdza Jana Ziei.
Na głębszą analizę film nie znajduje czasu. Szczerze można więcej znaleźć na Wikipedii. W tym filmie brak jakiegokolwiek pogłębienia psychologicznego bohaterów. Wszystkie są jakieś takie płaskie, nijakie. Życie Ziei poznajemy dzięki przesłuchaniu. W tym przesłuchaniu są wplecione sceny retrospekcji, czyli coś takiego, co znamy z filmu Wajdy, Człowiek z marmuru lub chociażby Podejrzanych Bryana Singera. Jak w tamtych filmach to zagrało, w tym niestety nie. Brak zupełnego pomysłu, jak połączyć sceny retrospekcji ze scenami przesłuchania. W sumie tylko w pierwszej scenie retrospekcji widzimy jakikolwiek pomysł. Reszta się nie klei. Co do scen retrospekcji, retrospekcje też za wiele nam nie mówią o tym człowieku. Głównie są nastawione na jakieś wybuchy, strzelaniny. Historia nas tak naprawdę nie angażuje, nie wiemy komu kibicować, bo tak naprawdę sympatię nam wzbudza i Adam Grosicki, i ksiądz Jan Zieja, i naprawdę do końca nie wiemy, komu kibicować. Zdecydowanie zbyt długa scena w Kaplicy Sykstyńskiej. Naprawdę z minutę patrzenia na te freski. Ja wiem, że można podziwiać sztukę, ale to w filmie naprawdę nie zagrało, strasznie męczyło.
Nie jest łatwo.
Panowie,
Pytają, węszą, chcą nas wrobić.
Ten księżulo jest naprawdę blisko wszystkiego.
Podsumowanie. Postać księdza Jana Ziei z pewnością zasługiwała na film. Czy dostała taki film, na jaki zasługiwała? Nie. Ale mimo wszystko polecam wam ten film. Z tego względu, że uważam, że to dobry początek do głębszego zapoznania się z tą niezwykłą postacią. No i mam nadzieję, że po seansie pozostanie na dłużej w sercu słowa wypowiedziane przez księdza. Nie zabijaj nigdy nikogo. Moja ocena to 6 na 10. Film niezły, mógł być lepszy, mógł być też zdecydowanie gorszy.
Kto was namówił do działania na szkodę polskim ludom?
Jezus Chrystus z Nazaretu.
Ciekawostki. Film kręcono w Lublinie, Nałęczowie, Kazimierzu Dolnym, Janowcu, Wąwolnicy, Częstochowie, w Warszawie, w Nowym Dworze Mazowieckim i Rzymie. Zdjęcia trwały od marca do kwietnia 2019 roku.
A nie wystarczy tak zatrzymać, postraszyć, dupę złoić.
Jak chcesz psa uderzyć, to kij się zawsze znajdzie.
Nie wystarczy.
Pamiętajcie, to co dla mnie było plusem, dla Was może być minusem. To co dla Was było minusem, dla mnie może być plusem. Dlatego polecam samemu wyrobienie sobie subiektywnej opinii. Do zobaczenia w następnym odcinku.